Okej, a jaki to jest sklep z tą kurteczką? Mniej ekskluzywny czy bardziej?
No Dior, no. Ale nie była taka droga, ja cię tak kocham, Marek.
Chodźmy. Ja ciebie też bardzo kocham. Cieszę się, że do mnie wróciłeś.
Ja też się cieszę, nawet nie wiesz jak bardzo.
dwadzieścia dziewięć tysięcy.
Czarny czach, czarne słońce, czarny Balenciagi, dolce. Ile suko bym ci dał, żeby móc zapomnieć. Nie fitujesz ze mną, mała byłaś jak te sprane trampki. Nic już teraz nas nie łączy, na mych nogach mam wetmansy, wiesz. Mogliśmy zwiedzić cały świat we dwoje, a po tobie w moim sercu.
Nie bój się mnie, spokojnie, ja nie gryzę.
Ja się ciebie nie boję.
Idziemy do niego, bo jest potrzebny po prostu do dzisiejszego filmu.
O, ale w palce się uderzyłem.
Frajer znowu.
Co oni tutaj znowu robią?
Znowu śpi z moją dziewczyną.
A co ty robisz?
Co jest? Jak z twoją dziewczyną? To już nie jest twoja dziewczyna.
Masz trzy sekundy na założenie maski, inaczej nie będzie cenzury na filmie. Raz, dwa.
Już, już, spokojnie.
No i nie ma cenzury na filmie.
No i...
Sam zacenzuruję.
Marketing płyty poszedł w las. Jak się spało dzisiaj?
A powiem ci, że wyśmienicie.
Dobrze się posuwa moją dziewczynę?
Co robi?
No posuwa. Dobrze?
O czym ty mówisz, Marek?
Ale no, faktycznie na takich...
Jesteś potrzebny do filmu.
Na takich zmęczonych wyglądają.
Słyszysz?
Do jakiego filmu mówisz?
No, zaraz ci powiem, tak?
No to czekaj, to daj nam jeszcze pół godzinki, okej?
Znowu będziecie to robić?
Po prostu pół godzinki.
Ale dobra.
<laughs> Serio.
Za pół godziny, jak ci powiem, o co chodzi, to tak naprawdę zmieni wszystko.
Okej, to pół
Też
Ale co zmieni
godzinki.
nie wiesz, o co chodzi jeszcze?
wszystko?
Co?
No, no jeszcze nie wiem, jeszcze nic nie mówiłeś.
No. Także ja mam już po prostu w dupie tą dziewczynę. Rób sobie z nią co chcesz, możesz jej zrobić dziecko, możesz ją zarazić tym swoim hifem, którego masz.
Dobra, na razie Maruś.
No. Pajac głupi.
Co on tam robi?
Pół godziny mamy czekać, tak?
No to... czekaj.
A wiesz, o co chodzi w tym filmie?
No jeszcze nie wiem, musisz wytłumaczyć, co?
Pójdziemy do mojej byłej dziewczyny.
Jak do twojej byłej?
Zamierzam do niej wrócić, ponieważ umówiłem się z nią na dzisiaj.
Ty nie możesz sobie nowej znaleźć?
Wiesz co, moja była jest o wiele, wiele lepsza od tej Karolinki.
Ale też taka płaska?
Tak, też taka łaska.
Aha, no dobra. Ty Marek, co tam się dzieje? Ty to słyszysz?
No słyszę właśnie.
Co? Co on ją tak, tak dupczy tam?
Dobrze jej tak, dobrze. Mam nadzieję, że od tyłu ją robi.
Że ona tego nie przeżyje.
Co?
Ona tego nie przeżyje, ty słyszysz to?
Debil zasrany.
Dobra, Marek, nie ma co tego nagrywać.
Możesz przestać? Ej! Możesz przestać?
Marek, weź idź stąd!
Ja tu jestem!
Wyjdź stąd!
Frajer zasrany. Kiedyś mu łeb ukręcę.
Dobra, czekamy i lecimy.
I co? Dalej będziesz mi laskę obracał? Dalej będziesz mi laskę obracał?
Już, spoko spokojnie, spokojnie.
No co? Co spokojnie?
Siadaj.
No co ty odwalasz?
A jak ją traktowałeś? Wyzywałeś, wyzywałeś ją od najgorszych, upokarzałeś, szarpałeś, wszystko robiłeś.
Ja jak ją traktowałem? A ty co robisz? A ty co z niej robisz?
Co ja z niej robię?
Obracasz ją na moich oczach.
No i co? No i co z tego? No już nie jest twoją dziewczyną, tylko moją, siadaj.
Nie, teraz nie usiądę. Chciałem usiąść, ale nie usiądę.
Jaki masz problem w tym?
Dobra, mam w dupie tą dziewczynę, totalnie mam ją w dupie.
Zresztą, zresztą powiedziałeś, że nie chcesz z nią być, nienawidzisz jej, masz ją w dupie, to co się dziwisz?
No to, że tak no mówiłem, to nie znaczy, że tak jest, ale rzeczywiście teraz już tak jest.
To znaczy, że masz... Nie, to znaczy, to znaczy, że masz prawo obrażać dziewczynę od najgorszych?
Wracam do swojej byłej.
No dobra, spoko.
No, no to jedziesz z nami do niej.
Marek. A po co ja jestem potrzebny?
A co? Myślisz, że tak sobie będziesz cały czas?
W sensie?
No, zabawiał się z moją dziewczyną? Z Karoliną?
Ale sam przed chwilą powiedziałeś, że to nie jest twoja dziewczyna. To jest w końcu?
No nie, ale co, ja mam pozwolić na to, żeby on nic w życiu już nie robił, tylko zabawiał się z nią?
Dobra, dawaj, polecisz.
Nagrywa z nami film dzisiaj i tyle.
Dobra, polecisz z nami sobie.
No dobra, mogę polecieć.
Pośmiejemy się.
Moja była ma parcie na Fame. O, od dawna mi pisze, że chciałaby koniecznie w jakimś filmie wystąpić, także będziemy ją nagrywać.
Na fame?
Jedzie z nami?
No jadę, jadę. Mogę się przejechać.
Kto będzie trzymał kamerę? Kto poprowadzi samochód?
No ja będę prowadził i trzymał, no.
Nie, no ja będę nagrywać, mogę nagrywać.
No tak, od tego właśnie jesteś.
No dobra, okej.
Kamerzysta, a nie dymacz.
A już nie jesteś zły?
Jestem i zawsze będę.
Oj, tam Marek, nie powinieneś być zły, to tylko wiesz.
No ale w sumie świństwo mu zrobiłeś, co?
Dlaczego świństwo?
No.
To a on jej nie zrobił świństwa, jak ją wyzywał od najgorszych?
No też zrobił, no ale ty obracasz jego dziewczynę, jednak jesteś jego przyjacielem.
Ale ona już nie jest z nim, zerwała z nim.
On nie jest moim przyjacielem i nigdy nie był.
Zerwała z nim.
Aha.
Napisałem tylko to dla wyświetleń, że jest przyjacielem, tak?
Naprawdę?
No tak.
Zerwała z nim, rozumiesz? Błażej, zerwała z nim. Jaki ty problem widzisz? Zerwała. Jak się zrywa z kimś, to się już z nim nie jest.
Ale...
Więc nie zrobiłem nic.
No dobra, no. Dobra, to dawajcie, lecimy.
Maruś, gdzie jedziemy?
Mnie się pytasz?
No, ja nie wiem, to ty się umówiłeś ze swoją ex.
Znaczy ja po prostu adres pisałem mu w nawigacji i on jedzie, ja nie wiem gdzie jest. Ej, ale nie wjeżdżaj do rzeki, co ty?
Dlaczego?
Spokojnie.
Ale spróbowało do rzeki wjechać.
Ty, poczekaj.
Co to jest tutaj czy co?
To jest teren prywatny, tu nie możemy parkować.
Dlaczego tu parkujesz?
Nie no to zaparkuj, co za problem?
No a jak nas odholują? Chłopie.
No to pojedziesz po auto.
No to co, będziemy na piechotę wracać?
Nie no, po taksówkę zadzwonimy, ale ty pojedziesz po ten samochód, tak?
No dobra, to parkuję.
Parkuj. To ona, pamiętasz?
No pamiętam, ale to już dawno temu było.
Nie, tak dawno. Hejka, cześć.
Spotkałam się z tobą tylko po to, żeby ci powiedzieć, że jesteś skończonym śmieciem i bardzo dobrze, że Karolina cię zdradziła z kamerzystą.
Ale to nie pójdziemy nigdzie sobie?
Nie?
Czemu?
Na co ty liczyłeś? Nagle sobie o mnie przypomniałeś? Proszę cię.
Ale cały czas pamiętałem, bo ja chciałem ogólnie zerwać z Karoliną. Ale no inaczej wyszło, po prostu, że jednak on był szybszy.
Dlaczego?
Powiedziałeś mi rok temu w twarz, że mnie zdradziłeś, ona zrobiła teraz tobie to samo i zobacz, jak ja się czułam.
Eee, nie, ja przecież nigdy ci nie zdradziłem.
Błagam cię, ja nie będę jakąś opcją B, bo ci nie wyszło w twoim nowym związku.
Ale ja i tak miałem ją zostawić dla ciebie.
Tak?
To po prostu przez przypadek wyszło z nim.
Mhm, dobra, nie rób ze mnie głupiej blondynki, okej?
A czy ja powiedziałem kiedykolwiek, że jesteś głupią blondynką? Ja się doceniam blondynki.
Jakoś wolałeś ją ode mnie.
No i to był największy błąd w moim życiu i po prostu chciałem do ciebie wrócić. Znaczy, nie, absolutnie nie chciałbym do ciebie wrócić, po prostu może się przejdziemy, jak, jak kolega z koleżanką.
Nie wiem, nie wiem, co byś mu... No, ewentualnie mogę się zgodzić, ale nie licz na nic.
Zobacz, z kamerą jestem, nagrywam wszystko.
Idź pół metra ode mnie, nie?
To tam sobie pójdziemy w tamtym kierunku, okej? Widzisz, widzisz?
To fajnych informacji się Marek dowiaduje. Ty ją, ty ją zdradzałeś?
Idźcie, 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 idźcie.
Ty ją zdradzałeś?
No co ty? To wiesz, jak to się robi?
No jak nie?
Ona wróci do mnie na sto procent, nie?
No nie wiem.
Wróci do mnie. Nie ma innej opcji. Ale wróci do mnie, nie?
A dlaczego ty ją zdradzałeś?
Ja jej nigdy nie zdradziłem. Ja ją po prostu zostawiłem dla Karoliny. Nieważne, ale nigdy nie zdradziłem jej. Najpierw z nią zerwałem, a jakąś godzinę później stwierdziłem, że będę z Karoliną. Dobra, nieważne, idziemy. Tam.
Co to jest?
Restauracja.
To ma być restauracja?
Kochanie. Restauracja jak restauracja.
Myślałam, że zabierzesz mnie do jakiegoś bardziej prestiżowego miejsca.
Nie, to już prestiż się trochę skończy.
Mm, no nie sądzę. Sorry, ale jeśli chcesz do mnie wrócić, to ja nie będę jadała w czymś takim. Może jeszcze do kebaba mnie weź.
A jakbym był biedny?
Kiedyś byłeś i jakoś z tobą byłam, no ale wiesz, teraz się musiałbyś trochę postarać.
Żeby co, że... Dobra. To tutaj, tak?
<laughs> Ja tam nie wejdę.
No kochanie, no.
Zostaw mnie.
No nie bądź taka.
No jaka?
Czy ja cię kiedykolwiek zdradziłem?
Tak? Powiedziałeś mi o tym?
Dobra, to było, minęło. Tutaj jest restauracja.
Nie, nie było minęło, ja nie zapominam.
No chodź. Przecież nie będziemy chodzić po całym mieście szukać restauracji. Tak.
Dobra, mogę tam na chwilę usiąść, ale dziesięć minut ci daję.
Spokojnie, jeszcze ci to wynagrodzę. Wróć do mnie, nie? Na, na sto procent.
Nie wiem, Marek, cho- chodź na chwilę, chodź, chodź. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, wiesz?
Chodź. Nic, nic, nic. Chodź. Okej, kochani, także jest pizza Margarita za jedyne dwadzieścia cztery złote.
Nie będę jadła takiej taniej pizzy. Ja chcę tą, bo jest najdroższa.
Czekaj, ale wiesz czym ona, ona jest trzydzieści złotych droższa, kosztuje pięćdziesiąt cztery złote, a wiesz czym się różni? Masz na niej oliwki tylko.
No dobra, ale różni się ceną, ja nie będę jadła czegoś takiego, jak chcesz nam...
No dobra, ale tak bardzo są ci potrzebne oliwki, że chcesz dopłacać trzydzieści złotych?
Dobra, skoro chcesz, żebym do ciebie wróciła, no to musisz sobie jakoś zasłużyć.
Aha, czyli mam ci kupić oliwki, których zapewne będzie z dziesięć sztuk, e, za trzydzieści złotych, tak?
Dobra, ja nie będę prowadziła z tobą takich rozmów, skoro twoim zdaniem nie zasługuję na marną, droższą pizzę, no to nie mamy o czym rozmawiać.
A czy jakby to była droższa pizza o dwa złote, to w porządku, za te oliwki dwa złote, jak te...
Dobra, Marek.
Dobra, nieważne, ile? Jedną, dwie?
No nie wiem, obojętnie.
No to weźmiemy trzy na wszelki wypadek. No one nie są duże. No to co? To zamówisz, tak?
A jakiś deser?
Jezu, dziewczyno. Wodę?
Hmm, wolałabym szampana, ale okej. Hmm.
Moet?
Pozdrawiam fanów.
Moet?
Może być.
Tak myślałem. No to, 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 to zamów, tak?
No zamówię, zamówię.
A nie ma Dom Perignon?
No niestety nie ma. Przynajmniej ja nie widzę.
Dobra, może być Moet.
No, to będzie.
Dobra, zamów coś najdroższego, ja w tym czasie pójdę do toalety się poprawić.
To już mamy wybrane wszystkie rzeczy.
Okej.
A tak ślicznie wygląda, że nie musisz się poprawiać nawet.
Okay. Dziękuję, kochanie.
Buziaki. Człowieku, to będzie najdroższa inwestycja w moim życiu.
L- dlaczego najdroższe?
Wiesz, normalnie jak jest moje konto i tam są sobie jakieś pieniądze, czasami przyjdzie jakiś przelew, to leci do góry, no i przeważnie jak to bywa, że no jest delikatny spadek, bo się wydaje. Teraz ten spadek będzie wyglądał tak.
Jezu Chryste, bo stół rozwalisz.
Wiesz, ile tysięcy ja na nią wydam?
No ile?
To jest ogromna inwestycja w moje szczęście. A dlaczego? Dlaczego ja muszę teraz inwestować? Bo ty, frajerze, wydymałeś mi moją dziewczynę.
No daj spokój, Marek, i tak z tobą nie chciała być.
Chciała.
Zresztą z tego, co się dowiedziałem, ty ją zdradziłeś.
Kiedy ją zdradziłem?
Nie, tą swoją ex zdradziłeś.
Nie, powiedziałem jej, że z nią zrywam, a po godzinie poszedłem...
Nie, zdradziłeś ją, teraz Przedstawiasz inną wersję.
Nie, nie masz na to dowodów, nikt nie ma na to dowodów, tak?
Masakra.
No mówię jak było, ja nigdy nie kłamię.
Ja...
Dobra, ale po prostu przez ciebie, idioto, będę musiał teraz wydawać kupę pieniędzy.
A teraz ona będzie stąd tylko dla kasy. No wcześniej może była normalną dziewczyną, ale...
Jak masz te pi- swoje piosenki, za niedługo płyta wychodzi, tak?
No.
No to z płyty przytnę. Na utrzymywanie tej nowej dziewczyny.
No chyba jesteś niepoważny.
Zachciało ci się pieprzyć, no to...
Ty, Maruś, co wy nie jecie?
No właśnie, czemu nie jesz?
Dobra, daj.
Nie smakuje mi.
Dobre to jest, dobre. Ja sobie zjem jeszcze troszkę.
Ale no nic nie zjadłaś, specjalnie tutaj przyszliśmy dla ciebie tylko i wyłącznie.
Kiedy zostawiłeś mnie dla Karoliny, to postanowiłam, że przejdę na dietę, tak?
Mm. A w sumie czemu ja to przekładam z tego talerza, nie?
Co, nie będziesz jadła w ogóle?
W sumie mogłem wszystko wziąć sobie od razu.
Nie.
A tobie potrącę z wypłaty te sto osiemdziesiąt złotych, także dzisiaj musisz mi osiem dych oddać.
Co jest? Jakie sto osiemdziesiąt złotych, ty? Jakaś kurde tania pizza, ty co?
No właśnie.
sto osiemdziesiąt złotych kosztowała, bo sobie zażyczyła e, moja dziewczyna aktualna, nie była.
Dobra, nie gadaj. To jest twoja dziewczyna.
No, kochanie.
Ona tylko na hajs leci.
E, także zażyczyła sobie najdroższe.
To co, jesteś już jego dziewczyną, czy co?
Zapłaciłem za to sto osiemdziesiąt złotych i masz mi oddać dzisiaj osiem dych.
Kamerzysta, to jest, to jest żenujące po prostu, to co tutaj się dzieje. Przecież ona tylko leci na hajs.
No przestań, ja go kocham.
Co, teraz może do sklepu ją zabierzesz, co?
No jak będzie chciała, to zabiorę.
Ja pierdzielę.
Co?
Też byś tak chciał.
Ty nie masz takiego kogoś, kto będzie mógł ci coś kupić.
Nie. Wiesz co, nie potrzebuję, nie? Miłość za pieniądze, co to ma być? Ta Karolina przynajmniej cię kochała, ty ją tak traktowałeś?
Pamiętaj, byłam z nim, kiedy był biedny, tak?
Tak, tak. Mhm.
Czy ja kiedykolwiek byłem biedny, zacznijmy od tego.
Dobra, biedaku, nie wtrącaj się w moje sprawy.
Słuchaj mnie, szlaufie, to, że dajesz dupy za pieniądze, to nie moja sprawa.
Ej, no weź zamknij mordę, człowieku.
Zamknij pysk i tak do mnie nie odzywaj, tak?
Dobra, dobra, da, dobra, daj spokój, do...
Nie pozwoliłam ci. W ogóle idź stąd!
Nie, nie, nie.
Ty.
Ej, Marek, niech on sobie stąd pójdzie.
Gdzie jest Kubańczyk?
Kubańczyk?
No mordę mu trzeba obić.
W ogóle posprzątaj to, może jesteś w końcu służącym, tak?
No nie za bardzo.
Zadzwonić do Kubańczyka teraz?
No jednak tak. Marek, jak on się do mnie odzywa? Zrób coś z tym.
Czekaj, ja zadzwonię do Kubańczyka. I człowieku, lepiej się nie pojawiaj tutaj jutro.
Ale zwała. Ale zwała.
Będziesz miał za swoje.
No zobaczysz, dzwonię do Kubańczyka, tak? Słychać, że dzwonię?
Daj, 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 ja sobie z nim porozmawiam.
Nie, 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 nie. No twoje szczęście, że nie odbiera.
Yy, słuchaj, Mareczku, on by mnie poparł, ale słuchaj mnie, on, ale słuchaj mnie, on by mnie poparł tym, co robię.
Ale spoko, ja mu napiszę i dostaniesz w mordę. Ten twój brzydki ryj będzie obity. Będziesz krwawił.
Przecież ona tylko leci na twoje pieniądze, ty tego nie widzisz?
W czym?
Ej, też jadłeś pizzę za jego pieniądze, tak?
Spokojnie, ja sobie za to zapłacę.
No nie sądzę.
Ty, a ja się zastanawiam nad takim czymś, bo ty nie masz pieniędzy, tak? Jak Kubańczyk ci obije mordę, to z czego pójdzie na leczenie?
No. Ale Kubańczyk mi nie, ale Kubańczyk mi nie obije mordy.
O.
Obije ci łeb i połamie ci nos.
On będzie po, na...
On prędzej ją
Za to, co mówisz.
on będzie po naszej stronie.
wyprowadzi z domu.
Zamierzasz stąd iść, czy co?
Pomóc ci wstać i wyjść?
No nie, posiedzę sobie.
Czy zrobisz to sam?
No patrz jaki kozak, patrz jaki kozak. No.
No idź.
I co, idziesz? Maruś, ja, ja o ciebie dbam.
No idź stąd, mordo.
Zobacz, co ona z tobą robi.
Idź stąd.
Zobacz, pierwsza godzina.
Ej, naprawdę, ja nie chcę siedzieć obok takiego kogoś.
No człowieku, chcesz mi zniszczyć kolejny związek?
Ale...
Moją jedyną miłość życia? No idź stąd.
Naprawdę to jest twoja miłość? To jest naprawdę twoja miłość. Nie, ja nie mogę na to patrzeć, ja stąd wychodzę.
Idź stąd.
No w końcu.
Masakra.
Co za frajer.
Pa! Boże, nareszcie się go pozbyliśmy.
Wiesz, gdzie on mieszka?
No wiem.
Kubańczyka naślemy. I tak.
No ale no, no, no ja się nie wtrącę.
Ja nie pozwolę na to.
Ty, Błażej, bo on mnie wyrzucił. Grubo tam poszło, no.
Naprawdę? On cię też wyrzucił? Ty widziałeś, jak on mnie potraktował?
No wyrzucił mnie, bo chciał...
Ja dla niego chciałem dobrze, tak? A za co on zrobił?
No wiem.
Z jakimś szlaufem na pieniądze?
No wiem.
Yy, wiesz co, ja ci, ja ci powiem w sumie dobrze, że odbiłeś tą Karolinę. Naprawdę, on na nią nie zasługuje. Ty jesteś o wiele lepszy. Przynajmniej ją dobrze traktujesz.
No zachował się strasznie, nie? W sensie...
No, widziałeś, co on zrobił? Ja go chcę ochronić przed nią, a, a on co?
No
Dziwna jest ta dziewczyna, jakby nie patrzeć, no.
No przecież ona tylko na pieniądze. Najdroższą pizzę, kurde.
No ale wiesz, może dlatego też tak robi.
Dom Perignon. I co jeszcze ty?
Ale, ale, no, ale no posłuchaj, może też tak robi dlatego, że on ją wcześniej zdradził.
No też może być, no ale czy on tego nie widzi? Czy on jest ślepy?
No nie wiem, no.
Nie, no co z tym zrobimy?
<laughs> Ja nie wiem, kurde, no. Ty musisz lepiej stąd iść, bo serio, on kogoś może na ciebie nasłać.
Tak, kogo on naśle? Kubańczyk chyba ją wyrzuci z domu. No, no jak on może tak mnie traktować? Ja chcę dla niego dobrze, a, a zobacz jak on mnie traktuje.
Nie wiem, jutro może pogadamy, co?
No przecież frajer zwykły, no.
Słyszysz, jutro może pogadamy, na spokojnie.
Ale jak jutro pogadamy?
No jutro pogadamy, jedź do domu po prostu, pogadamy jutro na spokojnie, okej?
No dobra, no.
No dobra, trzymaj się.
Cześć.
Patrz, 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 jaki Jaguar.
No fajne to twoje nowe auto.
Mój, mój. Jak jeszcze z tobą byłem, to go nie było.
No.
Daj kluczyk. Mogę ci nawet otworzyć samochód.
Marek?
Jak...
O, prawdziwy dżentelmen.
Otwarte.
Miałeś mi otworzyć drzwi.
No otwarte.
No, ja jestem księżniczką, tak? Otwórz mi te drzwi.
Albo pieniądze, albo takie coś.
Dobra, ja mogę iść, nie?
No to nigdy ci nie otwierałem drzwi, o co ci chodzi?
No to właśnie powinieneś zacząć.
No otwórz, Marek, te drzwi, bo musimy pogadać.
No, otwarte są cały czas. Co za...
Dziękuję, kochanie.
Marek, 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 chodź, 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 chodź na chwilę, musimy pogadać.
Ale to... Spokojnie, dźwiękoszczelne szyby, możesz mówić.
Po, po pierwsze, to ona jest dziwna i leci na siano.
No ale człowieku, no przecież ty ją znasz.
No znam, a po drugie ona się dziwnie na mnie patrzy.
Dziwnie się patrzy.
No dziwnie.
No chyba ty się dziwnie patrzysz.
Ja dziwnie się patrzę.
Dobra, nieważne. Zabrałeś mi dziewczynę, no to muszę sobie znaleźć nową i się nie czepiaj mnie, tak?
No dobra.
O co ci chodzi? Wszyscy cały czas próbujecie zrobić mi pod górkę. Co, już nie mogę mieć dziewczyny?
Dobra, siadaj do, siadaj do niej do tyłu i jedziemy.
A może ja chcę do przodu?
Chyba, że chcesz do przodu.
Nie, no ja co do tyłu pójdę. Nie będziesz mi dyktował.
Kluczyk, Marek, bo nie odpala auto.
Spokojnie.
Marek, kochanie, pojedziemy na zakupy?
Słucham. Nie ma dla mnie najmniejszego problemu.
No to super.
Jaki sklep? Gdzie mamy jechać? Znasz chyba tutaj sklepy w mieście.
O, chcę, chcę, tu są same biedne sklepy.
No coś ty.
Pojedźmy do Berlina, chciałam taką ładną torebkę z Louis Vuitton. No wiesz, tej najnowszej kolekcji, no proszę, kupisz mi.
Ale... No raczej dzisiaj tak średnio z czasem, żeby tam jechać.
No Marek, no.
Bo to w dwie strony jedzie się cztery godziny.
No dla mnie tego nie zrobisz.
Ponad y, cztery.
Ja mogę jechać, Marek, nie?
No proszę, ten kamerzysta to jednak jest.
Ale no... A nie wolisz dzisiaj na przykład pójść do jakiegoś sklepu, nie wiem, jakiegoś Calvina, Guessa, co, coś?
No nie, em.
A jutro na przykład byśmy pojechali?
No dobra, może być.
No dobra, chyba że chcesz dzisiaj.
Dziękuję, tak?
Dobra, to jedź już do tego Berlina.
Jechać?
Nie, Ju, dziękuję ci.
Mm. No.
Na pewno, Marek?
No a co chcesz zrobić?
No dobrze, no to jadę do Berlina.
Nie można zawieść mojej dziewczyny.
Dlatego cię kocham.
Ja ciebie też.
Dziękuję, Marek.
Nie ma dla mnie najmniejszego problemu.
Jesteś najcudowniejszym chłopakiem na świecie, naprawdę tak cię kocham.
Jeżeli
Nie mogłam sobie wymarzyć lepszego chłopaka.
Ale jeszcze pół godziny temu co innego mówiłaś.
jesteś najwspanialszą dziewczyną.
Dobra, ale teraz zmieniłam zdanie. No zobacz na te wszystkie cudowne rzeczy.
Za jedyne dwadzieścia dziewięć tysięcy. A ciekawe czemu to.
Jakiś problem to dla ciebie, kochanie?
Absolutnie, nie ma żadnego problemu.
No właśnie.
Ja się bardzo cieszę. Ja bym chciała więcej prezentów, to dla mnie nie ma żadnego problemu.
Ojej, dziękuję.
dwadzieścia dziewięć tysięcy. Także co teraz? Mam jeszcze coś do zrobienia, czy nie?
Ej, pójdźmy jeszcze może do kilku sklepów, co?
No nie wiem właśnie.
Bo widziałam tam na wystawie, wiesz, taka ładna kurtka była.
Kurteczkę jeszcze, ale mniej ekskluzywny sklep?
Tak. Ale wiesz, ale noś te rzeczy, ręce mnie bolą. Co ty myślałeś, Boże?
Okej, a jaki to jest sklep z tą kurteczką? Mniej ekskluzywny czy bardziej?
No Dior, no.
Chodźmy.
Ale nie była taka droga, ja cię tak kocham, Marek.
Ja ciebie też bardzo kocham. Cieszę się, że do mnie wróciłeś.
Ja też się cieszę, nawet nie wiesz jak bardzo.
dwadzieścia dziewięć tysięcy. dwadzieścia dziewięć tysięcy.
No przestań.
Kurde.
Ale się zmęczyłam tymi zakupami. Ale dziękuję ci mega za dzisiaj, naprawdę, to było takie kochane.
Co, zostajesz na noc?
Za kogo ty mnie masz?
No, są tylko trzy torby z Louis, trzy torby z Gucci. Może ich będzie więcej, kochanie.
No dobrze, marzyłam zawsze o tych rzeczach, ale no bez przesady.
To co, zostajesz na noc?
Już byłeś z nią.
Zostajesz?
Mm.
No, no zobacz. Zaraz poglądamy sobie coś. A wiesz, że oni mają stronę internetową jeszcze?
Tak?
Mają.
To może zobaczmy.
Zobaczymy.
Tak?
Dobra. Te rzeczy chcesz, czy, czy zostań?
Czyli co? Czyli co, zostajesz finalnie, czy nie?
Chyba zostanie.
Nie wiem, no nie mogę tak.
To może będziemy oglądać w nocy stronę internetową Gucci.
Ale chcę teraz te rzeczy. Przymierzę sobie, pooglądamy.
Proszę bardzo, są twoje.
To jest super.
Tutaj na chwilkę ja po prostu te rzeczy pootwieram.
Prawda? Taka miłość zdarza się raz w życiu.
Tylko frajerze. No wciągnij się, frajerze, zostaw mnie. Co?
To co, ona na noc zostaje?
A jak?
Co ją za rzeczy?
Jak za rzeczy?
No tak to wygląda.
Co w tym złego?
No nie wiem.
No co w tym złego, że kupiłem, no?
Nic, no. Twoja sprawa, Marek. Ja idę do góry.
No właśnie, moja sprawa.
Ja idę do góry.
Czy, czy, ale czy, czemu wy wszyscy jesteście tak wścibscy i wpieprzacie się w moje życie?
No.